Obudziliśmy się. Czy jesteśmy gotowi na zaczęcie?
Ej, pa jak się reklamuje.
Czekaj.
Nie ufam mu.
Nie mam.
Pierwszy raz słyszę, w sensie to są podmienione jakieś dźwięki, zdaję sobie sprawę, ale nie ufam gościowi. Szczególnie, że jesteśmy w jakiejś celi zamknięci i nie podoba mi się to.
Tu są dźwięki?
Co?
No, cześć.
Co?
W sensie.
W sensie to są podmienione jakieś dźwięki, że jakbyśmy uruchomili tak zwykłego Minecrafta, to pewnie jakiś nietoperz by mówił. Finally wake... O, co to jest? <gasps> Znalazłem!
Ale czy tam naprawdę coś było? Ja tego trafić nie mogłem.
Patrz.
O, portal.
Powinieneś sobie na skinie pomalować też tył głowy, bo ci prześwituje. W sensie dół głowy jakby. Bo burzy to imersję.
W sensie.
<gasps>
<laughs> Fajna.
Dobra.
Fajna, człowiek o wielu twarzach.
Dobra, ale... Dobra, w sumie nieważne.
Nie wiem. Nie wiem, co mam robić, ale.
No to wsadź to do portalu. Czy mogę tak wejść? O? Musisz to wstawić, wiesz, ogarniasz.
O, patrz jaka.
Well done.
O.
By the way, due to your memory loss, you probably have no idea where you are. Long story short, you are the test subject of a skill-based, totally safe and cool experiment. Exciting, isn't it? Don't worry, you willingly agreed to this by signing a contract. It took us long enough to convince you.
Czy to jest głos stylizowany na ten z portala, tej
And quite a lot of threatening.
Nie mam pojęcia.
laski? Wiesz, bo
But it worked out. Now you are here.
Okej.
podoba mi się totalnie bezpieczny i fajny eksperyment.
Tak właśnie, też mi się to podoba. To.
No myślę, że to jest wzorowany głos, jak się nazywała ta z portala, ten robot? Wiesz, o czym mówię?
Nie wiem. Wiem.
No dobra, to wchodź.
No to idziemy. W ogóle. O, man. Halo, przepraszam, tu się coś burzy, bo jest cały czerwony pokój. I zielone coś na środku pokoju. Co ty zrobiłeś? Gruszek, co zepsułeś?
Nie wiem, ale to są dzióbki.
Parkour. Parkour, parkour, parkour. Ale czekaj.
Okej, trzeba w dobrej kolejności na nie wchodzić. No wejdź na to.
No to w prawidłowej kolejności mówisz.
Okej.
Tam.
O, teraz ten.
Tylko że to trzeba ominąć? Kurde, czekaj. A stąd mogę chyba. Wiesz, ja.
Dobra. Dobra, dobra.
Gruszek.
No ogarniam, chciałem się upewnić.
To tu trzeba. Teraz tam. I czekaj, czekaj, nie, nie tu, bo tu masz schodki. To tu możesz odpalić. Co?
Bez sensu.
Wait.
Ten się podświetlił. O, okej.
Może co...
I teraz na tamten chyba wejść.
A, rozumiem. Nie, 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 patrz, patrz, patrz. Trzeba teraz zrobić pyk, pyk.
Okej. Okej, to ja z tego przeskoczę na te dwa.
Jej, widzisz, my masterzy jesteśmy.
Okej, to ja na te dwa, ty na te dwa tutaj. Kurde, bo my tacy mądrzy jesteśmy.
No. Git.
Okej, dobra.
Moje, moje, moje.
I teraz przewiduję, że następny będzie ten tu na środku, o tam.
Też mi się tak wydaje.
Nie? Widziałeś? Ten jest powtórzony.
O nie!
Jaka rozkmina. Ale chwała nam, że ani razu nie zepsuliśmy jeszcze.
Ej, co teraz?
No, tam.
Tu?
No i tamten znowu.
I powtórzony. Jej, mądrzy jesteś.
Jeszcze?
Dobra.
Okej.
Kurde.
Ale tak jak mówię, cud, że nie zepsuliśmy ani razu.
To czy to?
Tamto.
Tamto.
Nie, to gdzie stałeś przecież.
Sorry, ja mam mózg z ten, wiesz.
Powtarzasz, no powtarzasz.
Powtarzam i... O!
Wow.
Ale że nie poczekasz na mnie, no chodź.
PvP
Awesome, you're back.
O, wróciliśmy.
jest wyłączone.
Odd, the next portal should have opened by now.
No.
Hold on, someone's going to get fired for this.
No, kto zostanie zwolniony? Halo?
In the meantime, here's the portal trigger so you can continue your fun and totally safe adventure.
O, mam portal.
Jej! <laughs> To wyrzucaj.
Jestem ważniejszym graczem. Nie mogę tego postawić.
Q, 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 Q. Bo to jest taka mechanika.
A, ku.
Q.
Wow.
Q jak mój dawny nick.
Ananasy ku! Ej, mam 100, 100, 100.
O nie! A to jednak są śnieżki podmienione.
Trzeba dobrym kolorem.
O nie, masakra.
Paweł jest daltonistą. Znaczy, Pajnap jest daltonistą.
Przecież ja pokazuję, jakie mam na imię.
A, to nie wiem. Gubię się w was, youtuberach. Tylu mam znajomych youtuberów. Tacy oryginalni są.
Tylko ile my czego musimy trafić?
Nie mam czerwonych.
To tam są obok.
Ale nie rzucaj w żółte czerwone. Aha, patrz, mamy punkty po prawej stronie. To jakoś sobie to ustalmy. Ktoś bije jakieś... My... Ej, bo mamy 0 punktów.
Czekaj, bo mam mnóstwo śnieżek w ekwipunku.
Nie tylko ty. O mój...
To ja zbijam pomarańczowe.
No dobrze, to ja zbijam żółte.
2 hours later.
Dobra. Kończymy z tym. Ostatnie papuszki. Znaczy też oczywiście w tym materiale nie ucierpiało żadne zwierzę.
Wow!
Tu jest tylko gra komputerowa.
Wow, pojawiło mi się przed twarzą, ale zawał.
To... Panie przodem.
Czemu?
<laughs>
Twój odcinek.
Ale wiesz, jak
I had to fire Tom, by the way.
O nie, jakiś Tom zostanie zwolniony.
Don't worry though, I told him to take this as an opportunity to find a better job.
Kto to jest ognisty Tom? Yellow Portal?
A dostałeś coś?
Nie, a ty? Ale on nie powiedział find the yellow portal? Away, try to figure to open. Aha, mam spróbować. O, patrz, czemu ty tu nie zaglądasz? Tu kilof był.
Bo ja tego nie mogę otworzyć.
Tutaj patrz, tutaj shift i tu prawy. Tam najdalej jak możesz.
Jestem upośledzony i nie jestem w stanie tego zrobić.
No co, patrz, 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 patrz. Wiesz, gdzie ja stoję? Tam najdalej w rogu. Nie tu na lewo, tylko bardziej na prawo.
Odsuń się, proszę.
Już. To jak masz ten bloczek cegieł na prawo, to na lewo. O, widzisz?
Ja coś otwarłem?
No, a nie? Dobra, ej, czyń honory.
Nie. Dobra, nieważne. Ja mam czynić honory. Iron Bars.
Ja myślę, że te popękane masz zniszczyć. Ale popękaną cegłę.
Nie mogę. Mam zniszczyć
A tak? A to?
To nie jest Iron Bars.
Daj mi to. A może się niszczy, tylko nie widzisz? Daj mi to.
Może ty musisz to zrobić. Może...
A jakie, bo ja jestem silny.
Ty, ochrona spawnu.
Paweł?
Gruszek, ochrona spawnu na serwerze.
To powiedz mi, jak ja to niszczę.
No bo jest ochrona spawnu nałożona, a ty jesteś operatorem.
Nie jestem operatorem.
W sensie masz opa.
Nie mam opa.
No spróbuj wpisać game mode.
Game mode.
Poświetla ci się?
Nieważne.
No właśnie.
Pip.
O i widzisz, i teraz mogę. I patrz, i patrz, i patrz, i teraz w tym momencie jestem w stanie to otworzyć.
Czyli to Paweł nie był takim ciołem po prostu. Sorry, sorry. Ej, a mogę to postawić?
A.
Czy...
Okay, the yellow dimension puzzle is a little bit tough, so I'll help you out. Using your strong computer-generated body, you can move through the grey stone bricks.
Tańcz! Tańcz!
The stone bricks may <laughs> only move to white surfaces. You can move the stone bricks onto trigger blocks to activate the wiring from red to green and switch some tiles on the floor.
Dobra, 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 już.
Your goal is to push all 5 stone bricks to the trigger blocks on the side.
Dobra, stop, bo mi jeszcze film zdemonetyzują.
Good luck!
Szkoda, że nie zarabiam. Muszę sobie przyciszyć tego
Ej, słuchałeś go w ogóle?
Tak, tak, chodź, chodź, chodź.
You go, mamy zniszczyć...
Chodź, chodź, wszystko dowiemy się w praniu. O mój Boże. To jest chyba... To jest redstone. O, w sumie... Dobra, redstone, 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 redstone. Restart. Co my mamy zrobić? Aha, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Bo...
Jak ty to robisz?
Podchodzę do tego.
Dobra.
Jak? Aha, dobra, czekaj. Czekaj,
Ło, jakie to jest...
na czerwone nie możemy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, ogarniam. A na razie poprzesuwajmy byle jak, później będziemy myśleć. Dobra.
To musisz to przesuń teraz to.
Mój mózg. Mam ciężki mózg. Mam ciężki mózg. Znaczy, mądry mózg. Zepsułeś.
Nie zepsułem, tylko ten. Usuń się. Da się na skos! <laughs> Jak my to teraz wyciągniemy? To się robi za pomocą tego.
A nie...
Okej, i teraz to. To jest za pomocą tego.
To
Okej, czyli to trzeba wrócić tu, żeby to móc wyciągnąć. Jezu, mój mózg.
Ale my to duży mózg, bo to rozwiązujemy. Duży mózg to miał ten, kto to programował.
O ja. To dobrze.
Cieszę się, że pokazałeś mi tą mapę. Bo wreszcie jakiś content, który pokazuje, że mamy mózg.
Tak.
A nie gramy tylko w głupie giery.
Czekaj, uważaj, uważaj, ja tu tego, ja.
Uważam, uważam, spokojnie. To trzeba przesunąć. <laughs> Żeby tylko tego nie spierdzielić. Ej, pamiętasz te takie gry typu, wiesz, były takie kuleczki, trzeba było dobrze przesunąć, żeby się nie zablokowało.
Nie wiem, o czym mówisz.
Jeżeli wiecie, o co chodzi, ludzie, to fajnie, to znaczy, że mieliście czy coś.
Psa.
Sugeruję, że nie wiem.
Psa.
Negacja, nie, znaczy nie negacja.
Negacja.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Spokojnie. Nie panikujmy.
Ja
Dobra, dobra, uwaga, uwaga. Przesuń to z powrotem. Czekaj.
Kur...
Co?
No nie!
Czemu to zrobiłeś? Czemu tu podszedłeś? Czemu tu podszedłeś? Jeszcze raz.
Dobra, to ostatni, czy ostatni. Dobra, zobaczmy, co nas tutaj czeka. O Boże.